Po co mi D J I Air trzy i gogle Walksnaila na głowie? No więc wielu z Was może nie wiedzieć, że D J I R C dwa przez ten port U S B C wysyła sygnał H D M I. Więc jeśli sobie znajdę taki oto kabelek z jednej H D M I, z drugiej U S B, to mogę latać D J I Air trzy w goglach Walksnaila. Ale to jest creepy. Ale to jest creepy. Definitywnie czuć, że w goglach nie ma sześćdziesięciu klatek tak jak na kontrolerze, ale da się latać.